C.4.1 Jak ogromny jest wielki biznes? Wpływ wielkiego biznesu na majątki, obroty i podział zysków jest oczywisty. W Stanach Zjednoczonych w 1985 roku istniało 14 600 banków komercyjnych. 50 największych posiadało 45,7% całego ich mienia, 100 największych 57,4%. W 1984 roku w sektorze przemysłowym działało 272 037 korporacji, z których 710, 1/4%, dzierżyło 80,2% całego majątku. W sektorze usług, zazwyczaj uważanym za domenę drobnego biznesu, 95 firm ze wszystkich 899 369 posiadało 28% całego majątku tej branży. W roku 1986 w rolnictwie 29 tysięcy wielkich farm, tylko 1,3% wszystkich gospodarstw, miało na swoim koncie 1/3 wszystkich obrotów i 46% zysków na farmach. W roku 1987 najbogatsze 50 firm odnotowało 54,4% całkowitych obrotów wśród 500 największych koncernów przemysłowych, wymienianych przez pismo Fortune. Richard B. Dubow. Akumulacja a władza. Proces uzyskiwania dominacji na rynkach zostaje uwidoczniony we wzroście udziału wielkich przedsiębiorstw. W Wielkiej Brytanii 100 największych przedsiębiorstw przemysłowych zwiększyło swój udział w rynku z 16% w 1909 roku do 27% w 1949, 32% w 1958 i 42% w 1975 roku. Pod względem majątku netto 100 największych spółek przemysłowych i handlowych zwiększyło swój udział w całkowitym majątku netto z 47% w 1948 roku do 64% w 1968 i 80% w 1976. Economy and Democracy, p. 239. Patrząc na szerszy świat odkrywamy, że w roku 1995 około 50 firm produkowało około 15% wyrobów fabrycznych w uprzemysłowionym świecie. W światowym przemyśle samochodowym istnieje około 150 firm. Lecz dwie największe, General Motors i Ford, produkują łącznie prawie 1/3 wszystkich pojazdów. 5 największych firm montuje połowę wszystkich samochodów, a 10 największych firm produkuje ich 3/4. 4 firmy wytwarzające artykuły gospodarstwa domowego montują 98% wszystkich pralek wyprodukowanych w Stanach Zjednoczonych. W amerykańskim przemyśle mięsnym 4 firmy mają na swoim koncie ponad 85% wyprodukowanej wołowiny, podczas gdy do pozostałych 1 245 firm należy mniej niż 15% rynku.
Chociaż koncentracja władzy ekonomicznej jest najbardziej wyraźna w sektorze przemysłowym, to nie ogranicza się do niego. Widzimy też wzrost koncentracji w sektorze usług, linie lotnicze, bary z hamburgerami i przemysł rozrywkowy to tylko kilka przykładów. Innym rezultatem występowania wielkiego biznesu jest to, że rozmaite wielkie przedsiębiorstwa stają się coraz bardziej miejscem lokowania pieniędzy od tych samych podmiotów, gdyż poziom koncentracji w poszczególnych branżach wzrasta. Dzieje się tak dlatego, że kiedy dany rynek zostaje zdominowany przez większe spółki, przedsiębiorstwa te wchodzą na inne rynki, wykorzystując do tego swoje większe zasoby, w celu wzmocnienia swojej pozycji w gospodarce i ograniczenia ryzyka. Można to zobaczyć na przykładzie powstawania filii poszczególnych koncernów na wielu rozmaitych rynkach, kiedy to niektóre produkty na pozór konkurują ze sobą nawzajem, a tak naprawdę są własnością tej samej korporacji. Koncerny tytoniowe są mistrzami tej strategii, większość ludzi popiera ich toksyczny przemysł, nie wiedząc nawet o tym. Nie wierzycie? W porządku, jeżeli jedliście jakieś produkty firmy Yello, piliście napój Cola Light albo syrop Log Cabin, chrupaliście ryż Minute Rice, żłopaliście piwo Miller, żarliście Oreos, smarowaliście pastę Velveeta na krakersach Ritz, a potem spłukaliście to wszystko kawą Maxwell House. Wsparliście przemysł tytoniowy, a to wszystko bez jednego pyknięcia dymem z papierosa. Jak na ironię, powód, dla którego gospodarka zostaje zdominowana przez wielki biznes, ma wiele wspólnego z samą istotą konkurencji. A żeby przetrwać, do czego niezbędna jest maksymalizacja zysków, na konkurencyjnym rynku firmy muszą inwestować w kapitał, reklamy i tym podobne. Ten proces walki o przetrwanie stwarza bariery dla potencjalnej konkurencji, w wyniku czego coraz więcej rynków zostaje zdominowanych przez kilka wielkich firm. Zatem dynamika konkurencyjnego kapitalizmu prowadzi do zaprzeczenia samej